Piotr już przerobił sporo działań na dodawanie przy pomocy znaczków, zarówno na dodawanie statyczne, jak i dynamiczne. Dzisiaj pokażę Piotrowi, jak mnożyć na znaczkach. Znaczki w ogóle są takim materiałem, który dziecko może spokojnie samo sobie ćwiczyć. Najlepiej mieć wtedy przygotowane karty z działaniami gotowe dla dziecka, żeby sobie mogło samo je wybierać i z tyłu tych kart najlepiej jak jest odpowiedź, żeby dziecko nie potrzebowało nas, a mogło same sprawdzić, czy jego wynik zgadza się z tym wynikiem z tyłu kartki. Jeżeli wynik się nie będzie zgadzał, to wtedy dziecko wie, że powinno poćwiczyć jeszcze więcej. Piotrusiu, napiszę Ci pewną liczbę. dwieście czterdzieści dwa czy trzy?
Trzy.
Trzy. Dobra. Tą liczbę chciałbyś pomnożyć ile razy? Od jeden do dziewięć. Proponuję Ci jakąś mniejszą liczbę.
Dwa razy.
Chciałbyś ją pomnożyć razy dwa. Razy możemy napisać za pomocą takiego znaku albo za pomocą kropki. Ja na razie napisałam tak. dwieście czterdzieści trzy razy dwa. Ułóż proszę liczbę dwieście czterdzieści trzy. Ułożyłeś dwieście czterdzieści trzy. Ułożyłeś tą liczbę jeden raz. A mamy ją napisać?
Dwa razy.
Ułożyć dwa razy. Ułóż drugi raz w takim razie liczbę dwieście czterdzieści trzy. Hmm, ale pod spodem, bo jest to oddzielna liczba. Ty już wiesz, co z tym robić, ale na razie musimy ułożyć to pod spodem.
Mhm. dwieście czterdzieści trzy jeden raz, dwieście czterdzieści trzy drugi raz, czyli dwieście czterdzieści trzy dwa razy. Sprawdzimy, ile jest razem.
Tak.
Przelicz i zapisz.
Czterysta, czterysta osiemdziesiąt, czterysta osiemdziesiąt sześć,
Mhm. Zapisz swój wynik. Pamiętaj, że zawsze zaczynamy od jedności. Ile masz jedności?
sześć,
Mhm. Ile dziesiątek?
cztery,
Cztery dziesiątki? Policz, ile masz dziesiątek.
osiem,
Mhm. A ile masz setek?
cztery.
Mhm. dwieście czterdzieści trzy dwa razy daje nam liczbę czterysta osiemdziesiąt sześć. Tak samo Piotr może mnożyć większe liczby, łącznie z tysiącami. Jeżeli będzie mnożył przez większy mnożnik, będzie musiał prawdopodobnie wtedy wymieniać poszczególne kategorie, tak jak przy dodawaniu dynamicznym.